Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Nie mogę się już doczekać, żeby Wam pokazać Alfę. Natomiast dzisiaj nie będziemy rozmawiać o Alfie, tylko o Audi. Audi A pięć zaczynamy przygotowywać do oklejenia folią full frontu P P F. Folią P P F full frontu. E, dzisiaj będę Wam chciał pokazać troszeczkę właśnie z oklejania. Informacji nie będzie dużo szczegółowych, gdyż jeszcze nie ma Was za dużo na kanale, żeby rozwodzić się szczegółowo nad różnymi zagadnieniami odnośnie P P F-a, czyli sprzętem, czyli jak to robić, na co uważać i tak dalej. Natomiast jeżeli będzie Was więcej, to oczywiście będzie więcej tego typu treści bardziej szczegółowych. Także my zaczynamy teraz przygotowanie Audi do mm, aplikacji folii. Przygotowanie oczywiście jest bardzo, bardzo istotne. I później zaczniemy nagrywać Wam samą aplikację. Chciałem Wam jeszcze pokazać te charakterystyczne L E D y. Zamówiliśmy te L E D y, te heksagony. Nie nagrywałem Wam, co prawda, z montażu tego filmu. Nie nagrywałem Wam montażu L E D ów. Nie nagrywałem Wam filmu z montażu, natomiast montaż jest bardzo prosty i będziemy niedługo montować je na suficie i zobaczymy, jak będą wyglądać. Jakbyście byli zainteresowani, gdzie zamówić, ile to kosztuje, to dajcie znać w komentarzu, to Wam dam znać, bo nie jest to takie drogie, jak wygląda. Na pewno nie jest to drogie za granicą, bo w Polsce wszystko jest drogie, tak jak te wakacje pokazały jajecznicę za siedemdziesiąt złotych prawie. Także przechodzimy do mycia Audi, a co do jeszcze, nie będziemy poświęcać odcinka Alfie, ale co do jeszcze Alfy, to jak widzicie nie ma jej tutaj, nie miałem zbytnio czasu, żeby ściągać zderzaki i tak dalej, więc przyjechał lakiernik, nie demontowaliśmy zderzaków, zabrał całe auto na warsztat, będziemy malować przedni, tylny zderzak, błotnik, dwa progi i stwierdziłem, że na tyle jest dużo odprysków na masce, no przecież wiem, na tyle dużo jest odprysków na masce, że maskę też wymalujemy. Trochę szkoda, bo auto jest bezwypadkowe. Jest to pierwszy właściciel, teraz my jesteśmy drugim właścicielem, ale nie może moja kobieta patrzeć na e, taki jakby syf, jaki prezentują odpryski. Coś Wam pokażę jeszcze. Zamówiła moja kobieta znaczki. Jeden znaczek już e, zaimplementowałem tutaj w grilla, bo grill też jest nowy, też zamówiliśmy. E, I teraz, żebym nie skłamał, grill kosztował chyba dwieście pięćdziesiąt złotych, a znaczki pięćset piętnaście z przesyłką. Dlaczego tak drogo? Ponieważ Diana chciała mieć oryginalne znaczki, które tak naprawdę bardzo zmienią wygląd tego auta. Tak jak zawsze powtarzam, małe szczegóły robią wielką różnicę. Więc zamówiła znaczki oryginalne.
Podejrzewam, że droższy jest po prostu tylny, bo jest całym mechanizmem. Tylny służy do otwierania klapy. Jak się go wciska, to on otwiera tą klapę i jest mechanizm nowy, a że klapa tam się zacina i będę musiał ją naprawić, to jest opcja, że może sam czujnik był uszkodzony i teraz za, yy, załączę tylko wtyczkę i okaże się, że będzie ok. Byłbym bardzo z tego powodu ucieszony, a znaczki wyglądają po prostu pięknie, grill wygląda pięknie. Już nie mogę się doczekać, aż odbierzemy i założymy, odbierzemy auto i założymy te wszystkie rzeczy. Założymy rzeczy i odbierzemy auto. No i tyle. Przechodzimy chyba do pracy, nie? Czy pokazujemy jeszcze G T R, jaki piękny przyszedł?
Możemy pokazać G T.
To chodźcie, zobaczy, zobaczycie pewnego G T R-a, który przyszedł dzisiaj nowy. Ja jestem jakimś tam, nie, nie wiadomo jak, zafiksowany na temat szybkich i wściekłych, ale lubię zbierać samochody. I była taka kolekcja z De Agostini, która powstała bodajże, nie wiem, rok temu? Rok temu? Rok to już minął, myślisz?
Takiego, no.
Rok będzie, nie? No i zbieram te wszystkie samochodziki, nie są to tanie rzeczy, bo tam dwieście ponad złoty za trzy sztuki miesięcznie. Teraz wam pokażę, pokażę wam całą kolekcję, jak będziecie ciekawi, ale chodźcie, zobaczycie G T R-a, jaki przyszedł. To jest właśnie nowy G T R, jaki przyszedł mi dzisiaj. Oczywiście jestem bardzo dużym fanem G T R-a i mam nadzieję, że kiedyś sobie go kupię. Oczywiście interesuje mnie bardziej wygląd auta seryjny. Tu mamy seryjnego, to jest miejsce właśnie na najpiękniejsze auta. Tu mamy seryjnego. Wiadomo, że ten model nie jest jakoś hiper, super zrobiony, no ale w takich pieniążkach nie masz czego spodziewać się lepszego, ponieważ możesz też znaleźć naprawdę ładnie odwzorowany model za trzy cztery tysiące złotych, a nawet i droższe. W ogóle właśnie zauważyłem, Maciek, no i na dachu, czyli tam, gdzie jest karbon, karbon się niszczy nawet na zwykłych takich rzeczach.
Jakieś kropki na
No to jest w ogóle hit, nie? Dlatego ja jestem przeciwnikiem karbonu, nie lubię. A tu jeszcze pokażę wam szybko Evo dziewięć z szybkich i wściekłych Tokyo Drift. Jak będziecie chcieli e, osobny film e, zobaczyć z kolekcją, jakich, e, jaką mam tych samochodów, dajcie znać, to nagram. Dobra, przechodzimy teraz do przygotowania Audi, ponieważ chciałbym dzisiaj okleić je całe oprócz zderzaka. Cały front oprócz zderzaka. A jutro skończyć sobie zderzak i wydać klientowi samochód w czwartek, ponieważ piątek jest wolny. Chciałem zarezerwować ten, ten, ten piątek na odbiór auta od lakiernika. Co jest, kurwa, spuchły ręce?
To.
Od trzymania. Dobra, no to jedziemy.
Musimy mówić. Cały czas przerywać. Dzięki. I teraz słuchajcie, piana i tak dalej, jest to tak naprawdę zwykłe mycie detailingowe, przygotowanie auta pod folię, które może różnić się tym od detailingowego, że będziemy używać glinki. Glinka jest bardzo istotna przy dobre przygotowanie auta pod folię, to jest naprawdę duża część sukcesu, później sama aplikacja przyjemna, a wykończenie folii to jest druga połowa sukcesu, jedna z ważniejszych rzeczy. Więc przechodzimy po pianowaniu do standardowego spłukania auta i później jego dokładnego umycia, następnie glinka i zabieramy się za odtłuszczanie i przygotowanie już stricte do samej aplikacji elementów karoserii. Więc pamiętajcie, przygotowanie jedna z ważniejszych rzeczy. Teraz szybkie płukanie auta i przechodzimy do glinkowania, ponieważ lakier jest bardzo szorstki w dotyku. Samochody nowe, czy nie wiem, dwuletnie, czy roczne potrafią być bardziej jakby zniszczone niż starsze lakiery. E, aczkolwiek też to działa w odwrotnym kierunku. To wszystko zależy od tego, jak dbamy albo jak dbał poprzedni właściciel. Więc żeby położyć folię, trzeba mocno wyglinkować, bardzo dokładnie, bo jak nie, to wszystko zobaczymy później pod folią, a folia do tanich nie należy. Kurwy syna się grzeje.
A grzeje się, kurwa, kamera. Teraz zobaczcie jedną z równie istotnych rzeczy, jak glinkowanie i dokładne mycie auta, jest odtłuszczenie wszystkich krawędzi. Auto tutaj u nas jest już wyglinkowane, umyte. I teraz odtłuszczamy sobie każdą możliwą krawędź, gdzie po prostu będzie folia przylegać, gdzie będziemy aplikować folię. Jeżeli macie jakieś elementy, które ciężko Wam wejść fibrą, to zawsze, pokażę Wam taki patencik. Ja sobie biorę na przykład rakielkę, którą aplikujecie folię na przykład do zmiany koloru winylową. Zawijam ją o fibrę, gdzie jest alkohol. Jak nie ma, to dolewam i na przykład tą fibrą każdą krawędź ciężko dostępną przejeżdżam, bo w tych krawędziach, jak zaczniecie lać wodą, jakiś syf może się po prostu wydostać. Niby jest to auto z dwudziestego roku, znaczy jest to auto z dwudziestego roku, którego? osiemnastego, przepraszam, a wymaga na pewno dokładnego wyczyszczenia. No i przejeżdżamy sobie tutaj poduszczakami wszędzie, żeby cały ten syf udało się wydostać. Również ranty tutaj, jak jest maska wewnętrzne, są równie istotne, ponieważ tutaj będziemy zawijać folię do wewnętrznej strony. No i tutaj błotniki od spodu, to jest mus. Wszystkie błotniki zazwyczaj, zazwyczaj no sto procent zawijania do wewnętrznej strony już się nie robi tak jak dziesięć lat temu, że obcinało się na zewnątrz. Teraz po prostu staramy się wszystko do wewnętrznej strony. Tego plastiku nie odkręcam, ponieważ nie mam takich spinek i nie udałoby mi się tego Przy, tutaj wsadzić z powrotem, natomiast jest tyle miejsca przy odchyleniu, że spokojnie tam folię sobie do środka włożę. Naprawdę nie będzie z tym najmniejszego problemu. Więc kończymy tutaj odtłuszczanie lakieru i po odtłuszczaniu jeszcze go spłukamy. Nawilżymy sobie całą tutaj strefę mokrą, czyli ściągniemy ten pył, który lata w powietrzu i zaczniemy aplikować folię. Maska była malowana, niestety jest pomalowana jak jest, patrz Maćku.
Widziałem.
I jest to jakieś utrudnienie, dlatego jak mamy samochód nowy z salonu, to się zawsze cieszymy, bo przynajmniej nie trzeba aż tak dużej uwagi skupiać na przygotowaniu. Oczywiście nie mówię, że nie trzeba w ogóle, bo trzeba, natomiast tutaj proces jest dużo bardziej skomplikowany. Musisz być pewniejszy, pomimo tego, że na zdjęciu czy na filmie, tak jak teraz, z daleka nic nie widać. Czy to na, głównie na zdjęciach, jak na przykład jest po aplikacji, ludzie pokazują zdjęcia samochodów, też nic nie widać, a w zasadzie jakbyś przyszedł, podszedł sobie bliżej, to można jakieś defekty zobaczyć. Dlatego jak jest samochód bardzo zniszczony od kamieni, to ja takich samochodów nie oklejam, bo nie lubię później tego efektu i tego, no i jest to cięższa po prostu praca. Czasami po prostu jest tam odprysk, gdzie nie powinien, no i folia ci tam nie złapie, a co najgorzej jest na rancie i na przykład za pół roku zacznie odchodzić z tamtego miejsca dość solidnie, więc ja tak, takich aut nie robię. Staram się robić jakąś tam selekcję, żeby ta praca wyglądała bardzo estetycznie, no i tak jakby klient, tak jak sobie klient tego wymaga. No i teraz tak, wycięliśmy sobie formatkę, pracujemy z brytu i przygotowujemy sobie w tym momencie błotnik. Zaczniemy od błotnika. Co potrzebujesz? Woda z Johnsonem, alkohol izopropylowy. Wcześniej oczywiście odtłuścić auto. Teraz najpierw przejeżdżam sobie zwykłą wodą, co by jeszcze ten taki kurz ściągnąć z tego błotnika do góry. By to, co lata sobie w powietrzu, osiadło i szybko to spłukam. Ręce, bardzo istotne. Po spłukaniu elementu idę po formatkę. Która to była? Ta. Trzymaj. <clears throat> Formatkę, gdyż elektryzuję, również sobie spłukuję z dwóch stron. No i przechodzę do szamponu, tego, którego będę używał. Nie mamy kega, mamy coś takiego. Zdaję to egzamin. I teraz tak, nakładam sobie szampon, następnie szampon na materiał. Rozrywamy liner od folii. Maciek liner ciągnie. Od razu aplikuję wodę na folię. Jeszcze raz przejeżdżam błotnik i przykładamy element, folię na element. Podasz mi alkohol?
Gdzie masz?
Na stole. I teraz tak. Zaczynam sobie raklować od początku czy końca błotnika, zależy jak patrzysz. Zaczynam sobie tam gdzieś łapać na początek tą folię, bo przód będę le- lekko naciągał. Dolejemy troszeczkę szamponu. Jeżeli jest ciepło, do tego szamponu powinniśmy częściej dolewać, w zależności nad jakim elementem pracujemy. Fajnie zablokować go teraz na końcu błotnika i powoli, o widzicie, nie, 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 e, nie stopuję, znaczy nie, ja pierdolę. Nie blokuję go alkoholem w tym momencie, ponieważ najpierw chcę wszystko na gładko, na szamponie sobie wyrobić, żeby nie było dziwnych jakichś linii adhezyjnych.
Jak już jest zablokowana folia na wszystkich elementach, to staram się wykończyć ją raz jeszcze, żeby nie pominąć ani jednego miejsca. Jest to biały kolor, więc różnie to bywa po wyschnięciu. Teraz docelowo zamykam element już na alkoholu. Używam pięć procent, czasami w ogóle. No i ładnie, bardzo ładnie się zamyka. Tu jest ubytek lakieru, niestety. Zamykam kolejny element. Jak widzicie, tylko używam alkoholu w momencie zamknięcia tego elementu już całkowicie. Nie używam alkoholu wcześniej, ponieważ dbam o to, żeby te linie adhezyjne się nie pojawiały. I też jak, jak gdzieś mi woda zejdzie na przykład, a jest niezakończony element alkoholem, to spokojnie mogę ją wypchać. Kolejny element. Powolutku, że tak powiem, z gracją. Chwilę sobie przytrzymam przy pewnych miejscach. Tak jak tu, przy znaczku. I teraz zamkniemy górę. Zobaczcie, tutaj jeszcze weszła woda, nie jest ten element zamknięty. I teraz już mamy spokój. Tu można sobie właśnie poluzować troszeczkę folię, żeby też niepotrzebnych przeciągnięć nie robić. Teraz wypychamy. I tu jest taki rancik. <clears throat> I musimy zachować szczególną uwagę, żeby nie dostała się żadna drobinka powietrza.
Powoli, nikt Was nie goni. To ma być usługa zrobiona dobrze, więc nigdzie się nigdy nie śpieszcie przy P P F-ie. Przede wszystkim jakość wykończenia, jakość aplikacji, właśnie żeby nie pojawiały się te linie adhezyjne. I teraz tak, przecieram sobie wstępnie folię, żeby zobaczyć, czy jest ładnie wyraklowana. Jeżeli gdzieś jest jakiś problem, to sobie wtedy przejeżdżam dokładnie. Jak już zrobicie sobie, wytrze-, wytrzecie sobie folię, to właśnie najlepiej jest to zrobić dość szybko i sprawnie, żeby zobaczyć ewentualnie, czy gdzieś jest jakaś kropka. Czy to wody, czy powietrza. Woda to tam pal sześć, bo ona sama zniknie. Tutaj muszę sobie zrobić nacięcie. Zrobię nacięcie za emblematem, ponieważ będę chciał wtłoczyć folię dość głęboko. Zawsze tak robię. O, tu mamy powietrze. Drobinka, może to nie być widoczne w kamerze, no ale chcę, żeby było idealnie, więc poderwę to. I teraz tak, tu jest elemencik, który sobie podciąłem specjalnie po to, żeby tą folię wprowadzić. Musimy sobie tu podlać. I oczywiście ja nie siłuję się z folią. Staram się tylko zamknąć tak elementy, żeby w razie W, jak przyjdę na y, następny dzień, to żeby po prostu mi jakiś kurz tam nie podszedł. A jeżeli są ranty niewykończone, a zazwyczaj właśnie zostawiam ranty do wyschnięcia, tak jak mówię, żeby się nie siłować z folią, wtedy przychodzę na drugi dzień i doklejam je, doklejam je po prostu palcem. O co mi chodzi z rantami? Żeby ranty zakończyć, tak jak jest tutaj na przykład. Ten rant nie mógłbym zostawić folii w powietrzu, na zasadzie, żeby tutaj się kończyła, ponieważ pod ten element dojdzie mi syf. Że ja ją będę tutaj obcinał, to do tego elementu chcę, żeby ta folia była zamknięta. Reszta mnie już nie interesuje. Przychodzę rano, docinam sobie na równo, zamykam maskę i folia nigdzie nie wystaje.
Więc głównym, główną rzeczą, która mnie interesuje, to jest poprawne zamknięcie folii na noc. A nie, nie chcę się siłować, bo czasami yy, po prostu folia nie chce się wykończyć na mokro, więc ja się z nią nie będę siłował i to jest, uważam, że błędne. Lepiej sobie po prostu odczekać.
Czyli błędne jest siłowanie się z folią.
Tak, no bo wtedy przeciągasz ją, naciągasz, rozciągasz i tak dalej. Zobaczcie sobie pod światło, no pięknie to wygląda. Co prawda, no tak jak mówiłem, przód był malowany, więc ja tam widzę jakieś takie małe problemy, które mnie denerwują, takie kraterki, ale to już nie jest nasza, że tak powiem, wina. Jest jak jest. Oczywiście jest to yy, produkt, który tak naprawdę dopiero jak odparuje woda, to zobaczymy jego najważniejsze zalety i jakby jego piękno. No ale jeżeli element na przykład jest malowany, to dużo jest dziwnych defektów. Dużo się pojawia jakichś dziwnych rzeczy. Folia nie wybacza defektów, nie wybacza odprysków. Każdy samochód, który ma jakieś odpryski, te odpryski będą trzy razy bardziej widoczne. Jeżeli myślicie, że tak jak na TikToku, e, zrobisz to papierem ściernym, zrobisz sobie odprysk papierem ściernym, wypełnisz, zrobisz jeszcze raz i tak dalej, to uwierz mi, że tak nie będzie, bo owszem, wypełnisz mm, ubytek i, i, i będzie płaska powierzchnia, natomiast jak położysz folię, to zobaczysz, jaką morkę ściągnąłeś, a element dalej, znaczy element dalej, no pięć centymetrów dalej jest fabryczna morka lub morka, gdzie ktoś na przykład lakierował to jeszcze raz. I jeżeli taki element yy, położysz na niego folię, no to będziesz to widział po prostu tą różnicę morki i tam, gdzie nie ma morki. Więc będzie taka biedronka. Ale będziesz miał...
Czyli tam, gdzie szlifujemy sobie papierem, to będziemy mieli gładką, czystą powierzchnię, a obok będziemy mieć skórkę pomarańczy.
Tak. Czyli reasumując, musiałbyś całą maskę wyszlifować. No, dobra, jedziemy dalej.